Witam wszystkich na przystani kajakowej OTK w Opolu, tutaj na wyspie Bolko. Chciałem Wam pokazać, w jaki sposób testujemy nowe produkty, którymi później zabezpieczamy lakier Waszych samochodów.
Cześć, jestem Michał, trenuję kajakarstwo 14 lat, jestem reprezentantem Polski, specjalizuję się na dystansach sprinterskich, olimpijskich, 1000 i 500 metrów. Wraz z ekipą z love4car nałożyliśmy 5 produktów, które testujemy od 2 tygodni w ekstremalnych warunkach. Już w najbliższym czasie nakładamy najlepszą powłokę, która ma najlepszą hydrofobowość, najmniej osadza się na niej kamień i przede wszystkim jest najszybsza.
No, jesteśmy już po testach, właśnie przypłynęliśmy do mety tutaj. Mamy po testach dwóch faworytów, jeśli chodzi o powłokę, który jest najbardziej śliski i ten, który jest najbardziej wytrzymały. Natomiast jeszcze tutaj na tej łódce zostaną te powłoki, z czasem jeszcze zobaczymy, który faktycznie najdłużej się utrzyma. Będzie to dla nas jakby też szkoła, nauka, żebyśmy później mogli wykorzystać ten produkt na lakier waszego samochodu.